Cześć, witajcie kochani w kolejnym filmiku. Dzisiaj przygotowałam dla Was życzenia noworoczne. E, udało mi się w ostatnim vlogu wrzucić Wam też życzenia świąteczne. Mam nadzieję, że wszystko z tych życzeń, które Wam e, życzyłam, spełniły się i naprawdę święta upłynęły Wam w rodzinnym gronie, e, w takiej ciepłej atmosferze. Powiem Wam szczerze, ja bardzo odpoczęłam w te święta, jestem naprawdę zadowolona z tego, że mogłam je spędzić z rodziną. I nawet Wam powiem, że oddałam się jakby takiemu relaksowi, oglądałam sobie, słuchajcie, filmy, e, dużo filmów oglądałam e, z rodziną w domu, więc spędziłam czas na tak naprawdę takim relaksie, odpoczynku. E, Nie byłam zabiegana w tym okresie, więc naprawdę mogłam sobie spokojnie odpocząć, mam nadzieję, że Wy też. Chociaż mi pisałyście też, że szłyście do pracy już po świętach zaraz, więc um, mam nadzieję, że chociaż przez ten krótki okres tych dwóch, trzech dni sobie na spokojnie odpoczęłyście i miałyście jakiś taki komfort a, psychiczny, żeby sobie właśnie pomyśleć o różnych sprawach, przemyśleć to wszystko. I w tym nowym roku też Wam życzę takich dni, żebyście właśnie w okresie, kiedy przechodzimy em, ze starego do nowego roku, miały czas na chwilę refleksji, na zastanowienie się nad, na przede wszystkim odpoczynek, ponieważ tak naprawdę tylko to nam jest bardzo często potrzebne po um, wielu miesiącach pracy, e, wielu miesiącach ciężkiej często pracy, więc ja wiem, że też e, intensywnie pracujecie i życzę Wam, żeby ten rok przyniósł Wam wiele satysfakcji zarówno w pracy, jak i w takich relacjach rodzinnych, żebyście miały udany rok, żebyście spełniły wszystkie założenia, które założyłyście w dwa tysiące piętnastym roku. Także mam nadzieję, że to wszystko Wam się spełni. No i przede wszystkim ja sobie życzę, żebyście mnie odwiedzały tutaj na YouTubie, żebyście dawały mi inspirację kolejnej energii, którą przekazywałyście mi w poprzednim roku i mam nadzieję właśnie, że miło spędzicie ten nowy rok, że będzie udana impreza, że się wyszalejecie na kolejny rok. Także jak, jaki stary rok, taki nowy, więc mam nadzieję, że z taką um, pełną energią wkroczycie w nowy rok. No i co, ja mam nadzieję, że się spotkamy w następnym roku, będą filmiki, mam nadzieję, że równie często jak teraz, oczywiście może nie codziennie, ale postaram się dla Was robić filmy mm, intensywnie, no i mam nadzieję, że mi się to uda, także to jest moje pierwsze postanowienie. Oczywiście chciałabym się też zapisać na basen, więc to będzie moje drugie postanowienie, żeby wytrwać, wytrwać w tym jakby wysiłku fizycznym e, przez kolejny rok i mam nadzieję, że mi się to uda. Także e, tylko to sobie postanowiłam, postanowiłam sobie intensywnie tutaj działać na YouTubie, zapisać się w końcu na ten basen, żeby się zrelaksować po pracy, żeby mieć czas też na taki właśnie relaks, bo niekoniecznie to jest taki wysiłek fizyczny, ale też również relaks dla całego ciała, także basen jest dla mnie idealną rzeczą, którą ja sobie postanowiłam, że spełnię w nowym roku. No i tyle, nie zakładam dużo, ponieważ będę to realizować sukcesywnie. Mam nadzieję, że też moja praca przyniesie mi dużo satysfakcji. Tutaj też mi pisałyście, że po moich filmikach, szczególnie vlogach, które były poniekąd motywacyjne, ale mam nadzieję, że to były takie ciepłe rady. Pisałyście mi też, że mm, planujecie zmienić pracę, planujecie mieć nowe wyzwania w tym nowym roku, więc mam nadzieję, że Wasze postanowienia się spełnią. Także ja się z Wami żegnam i widzimy się już w kolejnym roku. Trzymajcie się cieplutko, pa pa!